No i znamy już tegorocznych finalistów Ligi Mistrzów. Dość wielkie zaskoczenie ze strony Interu, tego nie ukrywam, ale no jest jak jest. Będzie, czy ciekawy finał zobaczymy, ale jestem jednego pewny, no będzie prawdopodobnie finał opóźniony, bo Inter City. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jacoba, przed wami kolejny materiał na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj zrobimy sobie alternatywną wersję tego, co mogło się wydarzyć, gdyby w Lidze Mistrzów decydowało pojawianie się kart w FIFA w drafcie. Dokładnie taki sam format zrobiliśmy na Mistrzostwa Świata i spodobał wam się, więc czemu by nie spróbować zrobić czegoś alternatywnego w wypadku Ligi Mistrzów, jeżeli już wiemy, jak mniej więcej zakończy się ta rywalizacja w tym sezonie, do jakiej drużyny moim zdaniem pójdzie puchar, no to niestety chyba muszę powiedzieć, że trafi do Manchesteru, ale nie do tego, którego bym chciał. No ale finały rządzą się swoimi prawami, więc być może Inter wszystkich zaskoczy. No a na czym będzie polegała nasza dzisiejsza rywalizacja? Otóż zrobimy trzy drafty. Pierwszy oczywiście faza grupowa, drugi draft to będzie faza pucharowa, a trzeci draft to będzie finał. A drużyny zdobywają punkty wtedy, kiedy karta z danego klubu pojawi się na ekranie i nie musi być wybrana, chodzi o pięciu pojawiających się zawodników. I będziemy sobie to oczywiście liczyć. I po fazie grupowej 16 najlepszych drużyn wychodzi, robimy drugi draft, liczymy dokładnie tak samo, a następnie w finale dwie drużyny zostają i tam też w trzecim drafcie liczymy, które karty pojawią się częściej. No to chyba wszystko. Ja zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę, dajcie znać, czy podobał się taki format, subskrybujcie, a ja zabieram się za robienie draftu. No i oczywiście liczenie punktów. Formacja oczywiście nie będzie miała najmniejszego znaczenia, więc ruszamy z 4-3-3, niech będzie pierwsza, lepsza formacja, ale tutaj zaczynamy już liczenie, moi drodzy, i widzimy od razu Inter, Dzeko, który także dla City grał, więc no będzie to bardzo ciekawe. Mamy też Olympic, mamy Newcastle, no to jeszcze nie ten sezon, ale mamy City, więc pierwsze liczenia będą za nami. Oczywiście wszystko na dole się Wam będzie wyświetlało. Oczywiście nieważne, kogo tutaj wybieramy, więc wybierzmy sobie Dzeko, natomiast pierwsze punkty przyznane, bardzo mi się to podoba. Zobaczmy w takim razie, kto tutaj trafi do nas. Mamy Ajax, o jest Emil, jest znowu City. Dobra, punkty przyznane, idziemy dalej. W trzecich wyborach trafi nam się kto, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów? Sporting. Sporting jest, to na pewno, reszta, no niestety się nie załapie. No ale wybierzmy sobie Sporting, jako że mamy jako jedynego reprezentanta. Dobra, kolejny tutaj wybór, a United. Nie w tym sezonie, miejmy nadzieję, że będzie w kolejnym. No ale poza tym PSG, Barcelona. No to niech będzie Pedri wybrany tutaj dla nas, co prawda, oczywiście oni potem w Lidze Europy rywalizowali i przegrali z United, tak dalej, tak dalej, no ale wiadomo, o co chodzi. W tym momencie tutaj nikogo, kto by dał punkty Villarreal, nie w tych rozgrywkach. Natomiast dobra, wybierzmy sobie tutaj Lo Celso. No a my idziemy dalej i zobaczmy, kto tutaj. No i mamy punkty. Dla Bayernu jej grupa C na razie jest najlepiej punktującą grupą. Ale jest też Sevilla, która oczywiście otrzymuje tutaj punkt. Reszta bez oczywiście na razie żadnych punktów, więc Kimmicha sobie wybierzmy, niech będzie i lecimy dalej. Prawa obrona, moi drodzy, kto tutaj punkty zgarnie? No, oj, bardzo mocna grupa. Real jak nagle się pojawił. Co prawda nie pojawił się w meczu z City, no ale... No i takich sobie życzymy. Oczywiście pierwsze punkty dla Liverpoolu, reszta po dwa punkty, nagle Real też ma dwa punkty, więc wybierzmy sobie Real, jako że ich jeszcze nie było.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, moi drodzy. I tutaj, czy ktoś dostanie? Proszę bardzo, Tottenham, 2 punkty od razu na wejście. Bierzemy sobie oczywiście w takim razie jednego z Totków, jako że ich było tutaj najwięcej. No i lecimy dalej. Mamy pierwszy raz Chelsea, znowu Ajax się pojawia i teraz... Ej, ale każdy dostaje punkty. Bardzo dobry, bardzo dobry moment. No i teraz Barcelona mocno wyszła na prowadzenie w swojej grupie. Zobaczymy, czy ktoś będzie w stanie ich dogonić jeszcze. No ale teraz już w każdej grupie jest jakiś punkt. To jest dla mnie bardzo fajne. Mamy kolejne punkty. No to już Arsenal też w przyszłym sezonie będzie grał na pewno w Lidze Mistrzów, ale jeszcze nie. Teraz Bayern, Sevilla i tylko te dwa kluby. Ale że ładny tocik, to sobie oczywiście wybieramy Davisa. Jak gdybyśmy robili Ligę Europy, no to i City, znaczy United i Arsenal by się załapały, no ale nie tym razem. Tutaj kogo mamy? Oczywiście Borussia Dortmund i to są dla nich też pierwsze punkty. Olympiku Lyon nie ma w tym zestawieniu, więc możemy oczywiście wybrać sobie Borussia Dortmund i mamy pierwszą jedenastkę, pierwsze punkty rozdane bardzo dobrze. Idziemy na ławkę rezerwową i tu też może się naprawdę dużo podziać i podzieje się na przykład to, że mamy Napoli, mamy Real, mamy dwa razy Napoli. Weszli z buta. Konkretnie, ale to też Realowi daje kolejne punkty. To weźmy sobie oczywiście Napoli w tym wypadku, reszty niestety nie ma, żeby rozdawać punkty. Natomiast oj, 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 pierwsza ikona chyba w ogóle, nie? Natomiast mamy tutaj Real i mamy Sporting. Real w tym momencie już oczywiście 4 punkty. To jest naprawdę dobry wynik. Czyżby oni zmierzali? No według tego, że to jest Liga Mistrzów, co prawda to już nie ma tak naprawdę potwierdzenia po ostatnim meczu City, natomiast no Real wciąż jest, będzie faworytem każdej chyba edycji, jeżeli tylko będą w formie. A tutaj mamy tak, mamy Atletico, mamy Ajax. Ajax jest naprawdę mocny. Czego nie możemy powiedzieć o niektórych zespołach z grupy B. No dobra, mamy Lipsk, to jest chyba po raz pierwszy w ogóle. No i Roma, ale Roma oczywiście nie gra. Jest Atletico też, o prawie nie zauważyłem, ale Atletico mocno wychodzi na prowadzenie. Mam nadzieję, że to jest z grupy B ktoś się pojawi, żeby tam jakieś dogrywki nie trzeba było robić. Ktoś z Juventusu może by się pojawił. Co tu się dzieje w ogóle? Czyli tak naprawdę w grupie H nam brakuje jakiegoś awansującego i w grupie B. No mam nadzieję, że kogoś uda się znaleźć. Bierzemy w takim razie sobie Lipsk tutaj. No i idziemy dalej. Nie no, ktoś z Juventusu musi chociaż raz się pojawić. Nie ma takiej innej opcji. Ale teraz, moi drodzy, patrzę, no i niestety tutaj nie znajduję <laughs> nikogo z Juventusu. Ciągle się nam oczywiście Atalanta pojawia, no ale oni się nie liczą w tym zestawieniu, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów. No ale ze względu na dobry czas sobie ich zabierzmy. Punktów jednak nikt nie otrzyma. No dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. No i teraz, kto tu jest? Jest Atletico, jest Olympique Marsylia, ale nic poza tym. No grupa D bardzo wyrównana, grupa D bardzo wyrównana, to wszystko się jeszcze może zdarzyć, a my czekamy na kogoś z Juventusu. Albo no nie wiem, z Benfiki, może też być, jak najbardziej. O teraz mocne uderzenie ze strony Milanu, 2 punkty. PSG 1, Olympique 1, Saint-Maximin cały czas się mi tu pojawia. No dobra, to wybierzmy sobie jednego z nich tutaj. No i idziemy dalej. Juventus, czy nie Juventus? Nie ma Juventusu, jest Inter, co jest całkiem dobre dla nich, bo zrównali się z Bayernem i jest też Barcelona, ale Barcelona w tym momencie ma tyle punktów, że chyba właśnie w grupie C zapewniła sobie awans. Natomiast Inter Bayern tutaj ciągle można jeszcze myśleć, że coś się wydarzy. No okej, bierzemy sobie go oczywiście. Cztery ostatnie wybory. Cztery ostatnie wybory, no i mamy oczywiście City i tyle tak naprawdę. Ale to był bardzo, bardzo ważny punkt dla City, bo w grupie D było nadal nie wiadomo, co tam się wydarzy. Zobaczymy, co jeszcze oczywiście na sam koniec będziemy mogli tutaj podliczyć. Natomiast jeszcze nie mamy tutaj wyboru. Potem oczywiście zrobimy dogrywkę w razie potrzeby, potem zasady Wam powiem. Natomiast teraz jeszcze mamy Milan, ale Milan konkretnie 5 punktów, no to bierzemy sobie Hernandeza, bierzemy sobie, był z Rebiczem wcześniej też dostępny. A teraz może mamy w grupie B Leverkusen. Dzięki temu mają punkt i w grupie B prawdopodobnie wyjdą z grupy, no bo reszta po prostu nie pojawiła, czyli Porto i Klub Brugge nie pojawiła się ani razu. Mamy też oczywiście Real, który dostaje punkty i tak samo jak Milan dość dominuje swoją grupę. No dobra, czy pojawi się Juventus, czy będziemy szukać dogrywki? Właśnie jeżeli chodzi o ten zespół, będzie dogrywka. Natomiast pierwsze rozdajmy punkty, bo to Tobiasz, siemanko. Ale tutaj jeszcze oczywiście Ajax dostaje punkcik. Teraz, moi drodzy, zobaczmy, kto oczywiście zebrał najwięcej punktów, kto już awansuje, a kto potrzebuje dogrywki właśnie, żeby trafić do najlepszej szesnastki. No dobra, więc w grupie A awansuje Ajax oraz Napoli, Liverpool tylko jeden punkt, więc nie przedostają się dalej. Prawdopodobnie trafiliby do Ligi Europy, no ale jest jak jest. W grupie B Atletico oraz Leverkusen, w grupie C mamy Barcelonę oraz dogrywkę pomiędzy Interem a Bayernem. Mamy grupę D, gdzie wychodzi Olympique Marsylia z 3 punktami, ale mamy dogrywkę pomiędzy Sportingiem a Tottenhamem. Mamy z grupy E wychodzi Milan oraz Chelsea, z grupy F wychodzi Real oraz Lipsk, z grupy G wychodzi City oraz Sevilla, a w grupie H też jest dogrywka, ale chodzi oczywiście o to, kto zajął drugie miejsce, bo żadna z trzech pozostałych drużyn się nie pojawiła poza PSG. Jak będzie wyglądała dogrywka? Odpalę kolejny draft i teraz kto pierwszy pojawi się? Jeżeli chodzi o Inter oraz Bayern, pierwsza karta, która się pojawi, wygrywa. Tak samo Sporting Totki. Kto pierwszy z nich się pojawi, wygrywa. No i pierwsza karta, która pojawi się z trypletu, tak naprawdę Benfica, Juventus, Maccabi Haifa, wygrywa i przechodzi dalej. Więc to będzie dość szybkie, czas na dogrywkę. No dobra, formacja oczywiście nie jest ważna, rozpoczynamy dogrywkę i tak jak mówiłem, kto pierwszy się pojawi z tych zespołów, ten wygrywa. Mamy Inter Bayern, nikogo, Sporting Totki, nikogo, no i oczywiście nikogo z Juventusu prawdopodobnie albo Benfiki nie ma. Więc bierzemy sobie pierwszą lepszą kartę, lecimy dalej. Szukamy tutaj, w tym momencie. Nie ma nikogo z tych zespołów, które szukamy, więc biorę pierwszego zawodnika, idziemy dalej. Prawe skrzydło, moi drodzy, tutaj nie ma nikogo, nie ma nikogo z Interu, Bayernu, ani oczywiście z Sportingu oraz Tottenhamu, więc szukamy tutaj. Sporting to nie ma, no to dwa drafty będę musiał zrobić, żeby ich znaleźć? Niemożliwe, to jest niewykonalne. Nie ma też tutaj nikogo z Benfiki z tego co widzę, ani z innych klubów, które szukamy. Maccabi Haifa, Juventus. Jest Sporting! Jest i Sporting, moi drodzy. Mamy pierwszą Pedro Porro, który oczywiście raczej dla teraz Totków gra, więc można by tak to policzyć. To jest w ogóle ciekawe, nie? Że Pedro Porro, który gra dla Sportingu w rywalizacji z Tottenhamem w naszym odcinku, eliminuje Totki. No ale dobra, no to są zasady, więc wybieramy sobie oczywiście tutaj Sporting. No i to Sporting przechodzi dalej, teraz Inter kontra Bayern, trwa dalej walka. No i oczywiście w grupie H. Kto wyjdzie pierwszy? Szukamy tutaj jakiegoś zawodnika z tej grupy. Tutaj nie ma nikogo. Idziemy dalej. Inter Bayern. Jest Juventus, moi drodzy. Juventus przechodzi dalej. Juve mamy, proszę bardzo. Juve mamy i dzięki temu mamy grupę H też zakończoną. Juventus przechodzi. No więc zostaje nam jedna ostatnia rywalizacja, to jest Inter kontra Bayern. Kto pierwszy z nich się pojawi? Nie ma tutaj jeszcze żadnego z nich. No dobra, Inter kontra Bayern. No czy trafią? Jest Bayern, moi drodzy. Inter wyeliminowany, czyli już zupełnie inaczej niż to, jeszcze podwójnie, nie? Niż to, jak potoczyły się prawdziwe wydarzenia. No ale dzięki temu w grupie C oprócz Barcelony wychodzi Bayern, w grupie oczywiście D oprócz Olympiku Marsylia wychodzi Sporting, a w grupie H wychodzi PSG oraz Juventus. Mamy zebraną najlepszą szesnastkę, więc przygotujmy się na kolejny draft. Moi drodzy, ale zanim przejdziemy dalej, to pewnie wielu z Was wie, że w ten weekend odbywa się Fame MMA 18 i pierwszy raz, no, dzieje się coś ciekawego, jeżeli chodzi o Polskę oczywiście, czyli mamy double main event, chyba tak to można nazwać, że jeden zawodnik walczy z dwoma tak naprawdę konkurentami. Mówimy tutaj oczywiście o Ferrarim kontra Dubiel i Błoński. Natomiast zanim do tego dojdziemy, chcę Wam pokazać, jak wygląda moje przewidywanie na niektóre walki. Nie będę wszystkiego obstawiał, bo to dla mnie jest czasem zbyt wielka zagadka, ale oczywiście możecie to też zrobić na Betclicu. Ja też to zrobiłem na Betclicu, na którym jeżeli jeszcze nie macie konta, no to serdecznie zachęcam Was do założenia go z kodem JCOB, bo wtedy macie freebet do 200 zł w przypadku przegrania waszego pierwszego postawionego zakładu, więc to też idealna okazja na przykład, żeby sobie konto założyć. Oczywiście trzeba mieć 18 lat, to jest bardzo ważne i pamiętajcie zawsze o tym. No dobrze, zaczynamy od pierwszej walki, to jest Mateusz Spysiński kontra Paramaxil i tutaj dałem, że w rundach będzie poniżej 2,5. Nie wiem, kto wygra, ale wydaje mi się, że zakończy się to przed no, oczywiście finalnym werdyktem sędziów. Jak będzie, zobaczymy, natomiast to jest moje przewidywanie. Jeżeli chodzi o kolejną walkę, jaką postanowiłem się tutaj zająć, to jest Ginold kontra Sutonator, chodzi oczywiście o Pasuta. Bardziej poszedłem w stronę Pasuta, gdyż mam wrażenie, że się lepiej przygotuje do tego niż Ginold, ale no tutaj jest bardzo wyrównana walka i wydaje mi się, że będzie ciekawie. Mimo wszystko uważam, że będzie to w stronę Pasuta, jeżeli chodzi o zwycięstwo. Dalej mamy Lizzie kontra Dominika Rybak. Tutaj dałem, że całość zakończy się poniżej półtorej rundy. Oczywiście wydaje mi się, że Lizzie tutaj polegnie.
To jest moje zdanie. No i dwie ostatnie walki, jakie tutaj sobie dołączyłem, to jest oczywiście walka main eventowa, to jest Crusher kontra Ferrari i tutaj dałem, że zwycięży Ferrari, natomiast w późniejszej walce będzie moim zdaniem zwycięzcą Dubiel. No nawet jeżeli Błońskiemu by źle poszło, to on zmęczy Ferrariego. Moim zdaniem nie ma takiej innej opcji, a Dubiel jest niezniszczalny. Więc to są moje przewidywania. Oczywiście wszystko na Betclicu. Przypominam Wam o kodzie Jcob, będzie mi bardzo miło, jeżeli z niego skorzystacie. No i mam nadzieję, że moje przewidywania będą całkiem ciekawe. Czy może będą nieprzewidywalne, tak jak dzisiejszy draft o Ligę Mistrzów. Dobra, moi drodzy, wracamy. No dobrze, zaczynamy, moi drodzy. Pierwsza formacja wybieramy, bo nas to tak naprawdę nie interesuje i czy mamy kogoś? Mamy Tottenham, który oczywiście się nie zaliczył, bo przegrał ze Sportingiem, więc <laughs> nic z tego, więc wybieramy sobie Kola. Reszta nie daje nikomu punktów, jeszcze jesteśmy bez nikogo. A tutaj mamy pierwszy punkt, ale dopiero pierwszy. Jest to oczywiście dla City. BVB nie przeszło dalej. No Haaland, jestem ciekawy, jak poradzi sobie w finale, ale na razie City to jest maszyna, trzeba to powiedzieć. Mamy też Bayern. Proszę bardzo, pierwszy punkt dla Bayernu. No i razem z City obecnie na prowadzeniu, więc sobie go wybieramy oczywiście. No jak potoczy się środek pola, jak środek pola mamy Real, mamy Sevillę, mamy PSG. No teraz parę punktów rozdaliśmy, bardzo mnie to cieszy i mam nadzieję, że będziemy rozdawać jeszcze więcej. No jakaś piąteczka, oj, teraz było blisko, chociaż no oczywiście już teraz w tej części będzie troszkę mniej szansy na pięciu zawodników, którzy się tutaj... No ale mamy tak, pojawią, czy wliczają. Mamy Real, który ma 2 punkty, mamy City, który także dostał punkt, no i mamy oczywiście Barcelonę z pierwszym punktem. Znowu pojawia się Tottenham. No gdyby to był teraz draft Tottenhamu, to by na pewno im lepiej poszło, natomiast takie jest życie, tak mówią karty. Mamy Inter, który nie dostał się oczywiście. Mamy też City i mamy Milan. Tutaj City i Milan dostają po punkty. City mocno wychodzi na prowadzenie. Milan punkcik jednak i tak zgarnia, więc sobie Milan zabierzemy w tym momencie. No i zobaczymy, co będzie po prawej. Na razie jeszcze wiele zespołów z zerem punktów, ale może teraz się to zmieni. Mamy PSG, oczywiście 2 punkty. Mamy Milan z kolejnym. No punktują ci, którzy punkty już zdobyli. Także to jest ciekawe, ale zmierzamy dalej, moi drodzy. Mamy też tutaj Lipsk, no ale Lipsk, tak, wyszedł Lipsk. Wyszedł Lipsk i mają jeden punkcik, a reszta, no niestety, albo nie wyszła, albo w ogóle w Lidze Mistrzów się nie pojawiła. Mówię tutaj o Arsenalu. No dobra, to bierzemy sobie Lipsk oczywiście. Jeżeli dostali punkt, no to naprawdę, czy mogą powalczyć? Wątpię. No i znowu Saliba, znowu Gomez, to jest ciekawe, to jest bardzo ciekawe. Mamy Godfreya, no ale tutaj nikt tak naprawdę nie dostał się do finałowej szesnastki, więc nie zaliczamy ich. Tutaj, no nie wiadomo skąd nagle PSG zgarnia kolejny punkcik, no i razem z City mają 3. Czy to będzie finał PSG City? No może bardzo na to wskazywać wiele kart. Więc idziemy dalej, idziemy dalej. Tutaj nie mamy nikogo, dosłownie nikogo, jeżeli chodzi o nasze piki, więc idziemy dalej do ławki rezerwowych. Wiele mówię, nadal kart bez żadnego punktu. No ale mówię, znowu Pedro Porro zdobywa dla Sportingu punkcik. Robi co może ten zawodnik, kieruje tę drużynę, więc wybieramy sobie go oczywiście. No i idziemy dalej, idziemy dalej, zobaczmy w takim razie znowu City, znowu City i Olympique Marsylia. Pierwszy punkt dla Olimpiku, ale No na razie tutaj wydaje mi się, że przewidywanie, że City faktycznie znajdzie się w finale, jest całkiem chyba trafne. No dobrze, idziemy dalej. Barcelona, no jeszcze nadrabiają, nadrabiają. No nie są tak daleko tak naprawdę, no bo PSG 3 punkty. Real 2 zwolnił bardzo mocno, jak zaczął bardzo dobrze, tak potem zwolnił. Może teraz mamy PSG i tylko PSG i mamy 4-4. No i teraz dogonić będzie, o ile nie pojawią się dwaj zawodnicy z jakiegoś klubu, który jest w naszej szesnastce, no to będzie bardzo ciężko. Mamy Bayern 2 punkty, mamy Real 3 punkty. No tu wszystko się jeszcze może zdarzyć. Oczywiście jeżeli byłaby dogrywka, no to na dokładnie tych samych zasadach co wcześniej. Idziemy dalej. Juventus znowu ciężko im występować. Mamy znowu Totki. Mamy Bayern, Real i proszę bardzo, moi drodzy, mamy w tym momencie 4-4-4, jeżeli chodzi o City, PSG, Real Madryt, więc ktoś tutaj jeszcze punkty na pewno zdobędzie. Nie czarujmy się. Punkty ktoś zdobędzie, pytanie ile i kto. Proszę bardzo, Juventus, jest jeden punkt. Bez punktów już teraz mniej zespołów niż więcej. Udało im się coś tutaj zdobyć. Tego Manchesteru United dużo jest. Szkoda, że nie gramy w Lidze Mistrzów, bo wydaje mi się, że moglibyśmy powalczyć, o tym właśnie mówię. No teraz Chiellini z MLS-u nam niewiele tutaj zrobi. No i oczywiście wybierzemy sobie tego zawodnika. Jeżeli chodzi tutaj, no ja tak mówiłem, że pojawią się jeszcze punkty, a na to na razie się nie zapowiada. Nie mamy nikogo, kto tutaj nam, oczywiście Inter znowu się pojawia. No ale teraz Real, czy ktoś z Realu? Milan, mamy jeden Milan, to są 3 punkty, no. Szykuje nam się na razie dogrywka, słuchajcie, pomiędzy PSG, City i Realem. Chyba że jeszcze Milan dołączy się do tego całego tutaj przedstawienia. Dwa ostatnie piki, bardzo ważne, bardzo ważne, bo mamy Real Madryt, moi drodzy, jednak oni w ostatnim momencie klaczują to, że mają punktów oczywiście 5. No i teraz City czy PSG? Czy ktoś z nich tutaj będzie w stanie, czy może Milan się pojawi do walki? Pojawił się Adan ze Sportingu, bardzo dobry wynik mimo wszystko. A my mamy dogrywkę, jeszcze Leverkusen, o, nie zauważyłem ich, ale to jest ich pierwszy punkcik, więc niech będzie. Hradecki, oczywiście, a to wybierzmy sobie Hradeckiego, moi drodzy, ale co najważniejsze, to będziemy mieli dogrywkę w tym momencie pomiędzy City a PSG. Real jest już w finale, czeka na jednego z tych zawodników. Robimy dogrywkę dokładnie tak samo, czyli która karta pierwsza, jakby która klubowa karta pierwsza się pojawi, ci przychodzą do finału. PSG czy City? Lecimy do dogrywki. No i okej, rozpoczynamy, formacja wybrana, kto się pojawi, City albo PSG. Jeżeli pojawiliby się w jednym momencie PSG, no i to jest, moi drodzy, Messi. Messi klaczuje. Chciałem powiedzieć, że jakby pojawili się w jednym momencie, no to oczywiście idziemy dalej, tak jak, nie wiem, w rzutach karnych, prawda? Jeżeli dwie drużyny strzelają, idziemy dalej, ale tutaj PSG szybko wyjaśniło i City, które było naprawdę w fenomenalnej pozycji, już byłem pewny, że oni przychodzą dalej, odpada, no i do finału Ligi Mistrzów trafia Real kontra PSG, do naszego alternatywnego finału Ligi Mistrzów. No dobra, wybieram oczywiście Messiego, a my przechodzimy do czystego draftu, bo tego nie ma co już rozpoczynać. No a więc, moi drodzy, czas na wielki finał naszego kartowego, draftowego przewidywania alternatywnej Ligi Mistrzów i oczywiście liczą się tylko dwa zespoły, Real oraz PSG. Kto z nich wygra? Czy PSG w końcu sięgnie po zwycięstwo, Zobaczymy, ale Real na pewno łatwym przeciwnikiem nie będzie, ale tutaj na pewno, tutaj no nikt. No nikt, prawda? Więc zmierzamy dalej, nie ma ani Realu, ani PSG, w końcu na pewno się pojawi któryś z nich, ale to jeszcze nie teraz. Widzę, że tutaj będą nas trzymali, będzie to no, nudny finał, być może, ale taki, który może tutaj jedna bramka zdecydować. Być może, aczkolwiek z tymi zespołami to nie spodziewałem się, że tak będzie. No zobaczcie na to, ani jednego zawodnika z Realu Madryt, ani PSG. Może tutaj Real Madryt. Oj, no nie spodziewałem się w ogóle swoją drogą mega słabe karty w drafcie, tak już nic nie mówiąc, ale tutaj mamy PSG, pierwszy punkt, moi drodzy. Pierwsza bramka dla PSG strzelona. No i oczywiście wybieramy sobie tego zawodnika, idziemy dalej, idziemy dalej. Teraz musi Real odpowiedzieć natychmiastowo, nie robi tego i PSG strzela drugą brameczkę. Druga brameczka strzelona i proszę bardzo, PSG trafia do nas po raz kolejny. Czy tutaj Real się pojawi? Nie ma Realu, więc wybieramy sobie kogokolwiek. Znowu mówię, te karty nie oddają pod względem jakości, ale nie tego szukamy. Nie ten Madryt, nie ten Madryt, moi drodzy. Więc sobie wybieramy tutaj, no i szukamy dalej, szukamy dalej. Czy Courtois będzie teraz bronił jak tylko mógł? Nie ma go. Nie ma ani PSG, ani Realu. Real naprawdę na razie nie dojechał, tak jak w meczu z City. Realnej piłce nożnej, ale proszę bardzo, nagle przebudzenie i mamy oczywiście zawodnika zwanego Karimem Benzemą, więc jego sobie oczywiście wybieramy. Real trafia do bramki, jest kontakt, jest kontakt, no ale czy będzie dalej? Proszę bardzo, bardzo szybko. W ciągu paru minut odpowiada PSG tak naprawdę, więc sobie PSG wybieramy. Idziemy dalej, idziemy dalej, moi drodzy, i teraz Verratti, co tu się dzieje? PSG, naprawdę najwyższy poziom. Czy to jest w końcu? Czy idą po zwycięstwo? Czy Real tutaj jeszcze cokolwiek może zrobić? Na razie na to się nie zanosi, moi drodzy. Na razie na to się nie zanosi. Real PSG. Real teraz musi odpowiadać. Musi teraz pojawić się dwie karty Realu. No to by była ciekawa końcówka. Więc zobaczmy. Nie oj, Kylian Mbappe. I ten ruch. Chyba możemy powiedzieć, że to jest koniec. PSG absolutnie rozwaliło tutaj pod względem finałowym Real Madryt. No nie wiem, co by się tu musiało jeszcze wydarzyć. Nie ma tego Realu. Jedna karta z Realu Madryt to jest za mało zdecydowanie, żeby poradzić sobie. Radzili sobie świetnie. No i już ta dogrywka nie była taka, no może nie dogrywka, co top 16 nie było takie proste. Natomiast to, jak nie udało im się zagrać w finale w naszych kartowych rzeczach, albo pojawić się bardziej, no to trzeba powiedzieć, się tego nie spodziewałem, bo sądziłem, że powalczą tutaj, a teraz już nie ma takiej możliwości. PSG bez większych punktów 5-1 wygrywa naszą symulację. Tego nikt się nie spodziewał. No powiem szczerze, byłem przekonany, że tu walka będzie o wiele bardziej wyrównana, a PSG pojawiło się o wiele więcej razy. Jeszcze ten Mbappé na koniec. Panom z Madrytu podziękujemy, a może do nich dołączę i następnym razem będzie zupełnie coś innego. Jeżeli chodzi o wynik końcowy, ja wam dziękuję bardzo za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja osobiście bawiłem się bardzo dobrze, zawsze lubię takie symulacje, takie zabawy troszeczkę formą, jeżeli chodzi o draft plus przewidywania, to zawsze fajnie moim zdaniem wychodzi, ale jeżeli wam się podobało, to też zachęcam was do komentowania, łapkowania i do zobaczenia kolejnym razem oczywiście na moim kanale. Trzymajcie się.
Na razie. Dzięki za oglądanie, a jeżeli chciałbyś sprawdzić swoją wiedzę piłkarską w różnych minigrach oraz specjalnie przygotowanych quizach tematycznych, to serdecznie Cię zapraszam na quizfc.pl, gdzie w cenie dużej paczki chipsów, czyli 10 zł, otrzymujesz konto premium na 30 dni i nieograniczony dostęp do strony, rozgrywki rankingowe i nowe quizy w każdą środę i niedzielę, specjalnie przygotowane, by sprawdzić, ale i poszerzyć Twoją futbolową wiedzę. Dodatkowo jest to forma wsparcia projektu i dołożenie cegiełki w celu jego dalszego rozwoju, za co oczywiście bardzo dziękuję. Miłego dnia, do usłyszenia.